Integracja osób niewidomych i słabowidzących z otoczeniem oraz innymi mieszkańcami regionu. To cel, który przyświecał rodzinnemu piknikowi w Turawie. Zorganizowało je Koło Opole Powiat Polskiego Związku Niewidomych.
Blisko dwieście osób niewidomych i słabowidzących z całego regionu wraz z rodzinami po raz kolejny spotkało się nad Turawskim Jeziorem.
To jest forma rehabilitacji, uczą się poruszania w nowym terenie, takiej odwagi nieby nabierają do życia i do, do codzienności. A pomysł się wziął, no coś trzeba robić dla tych ludzi, i żeby wyszli z domu, żeby ich zachęcić, żeby y, normalnie się czuli jak potrzebni, prawda, jak normalny człowiek.
Wśród atrakcji znalazła się między innymi dostosowana do ich potrzeb specjalna dźwiękowo-laserowa strzelnica. Na najmłodszych czekał park linowy, malowanie twarzy, a także hipoterapia w postaci konnej przejażdżki.
Niektóre dzieci są zamknięte, tak jakby powiedzieć, w domu. I akurat takie imprezy jak ta wyciąga ich z domu. I my też namawiamy rodziców, żeby te dzieci zabrać tutaj. One, one się otwierają, są żywsze i też wspominają później, że no, mi się wydaje, że jest to trafione, no nie? Że dopóki będziemy mogli, to będziemy to organizować.
Niektórzy rodzą się bez zmysłu wzroku, inni tracą go z wiekiem. Wszyscy bez wyjątku od blisko siedemdziesięciu lat mogą liczyć na pomoc Opolskiego Okręgu Polskiego Związku Niewidomych.
Jesteśmy od tego, żeby tym osobom uświadomić, pokazać, um, ukierunkować ich, co można zrobić, jak można zrobić, żeby jednak bez tego wzroku lub z osłabionym wzrokiem żyć, uczyć się, a nawet pracować, bo to też osłabiony wzrok, czy nawet zupełny brak wzroku nie oznacza, że nie możemy pracować.
W samym Opolu mieszka około stu pięćdziesięciu osób niewidomych i słabowidzących. W skali województwa jest ich ponad tysiąc dwieście. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.